Każdy, kto kocha piłkę, no niestety, no jest to najlepsza liga piłkarska w Warszawie, więc w sobotę zawsze na Legię, a w niedzielę na Ligę Fanów.
W mojej ocenie jest to chyba najfajniejsza liga, zdecydowanie największa, tak jak wspomniałeś, dziewięćdziesiąt sześć drużyn. Moim zdaniem poziom też jest chyba najwyższy w Warszawie, także, także wszystkim polecam. Każda drużyna lepsza, gorsza na pewno znajdzie swoją ligę tutaj, żeby pograć. Poziom umiejętności, a organizacja jest super, także, także polecam serdecznie.
Tur Ochota i Legia jest ściśle, są ściśle powiązanymi drużynami. Wielu, wiele, wiele od nas chłopaków przyjeżdża na Legię od, od dziecka tak naprawdę, więc no, e, można powiedzieć, że, że to jest taka synergia. E, no i zawsze, zawsze tutaj w Turze grali kibice Legii Warszawa.
Najlepsza liga w Warszawie. E, uwielbiam tutaj grać, e, super spędzone weekendy, ekstra zabawa, rywalizacja. Polecam wszystkim.
Znajdujemy się dziś na arenie Grenady, gdzie podczas pierwszej jesiennej kolejki w Lidze Fanów zorganizowaliśmy dla naszych uczestników galę rozdania nagród za sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia i ligę wakacyjną. W trochę innych okolicznościach niż zazwyczaj, ale przez COVID nie byliśmy w stanie spotkać się w restauracji, więc wszystko odbywa się na świeżym powietrzu. Serdecznie dziękujemy naszym partnerom Legii Warszawa i firmie Zina za przekazanie dla najlepszych graczy nagród w postaci szalików, koszulek, spodenek, bluz piłkarskich, dzięki którym po raz kolejny mogliśmy realizować marzenia naszych uczestników. Przypominamy wszystkim, że od dwudziestu lat Liga Fanów to Liga Kibiców Legii Warszawa i tak już zostanie do końca. Cieszmy, bawmy się i spełniajmy piłkarskie marzenia. Po to właśnie są rozgrywki Ligi Fanów.